Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój mózg działa jak u humanisty, czy może jak u umysłu ścisłego? Sprawdźmy to w tym quizie. Odpowiadaj szczerze na pytania i licz, ile razy wybierasz tak, a ile razy nie. Gotowy? Lecimy. W niektórych sytuacjach ufam intuicji. Mam dobre myślenie obrazowe. Potrafię współczuć i wspierać innych. Trudno mi skupić się na nudnej i rutynowej pracy. Jestem dobrym mówcą. Zdarza mi się porzucać sprawy, nie kończąc ich. Mam bogatą mowę ustną i pisemną. 8. Potrafię wykonywać wiele zadań jednocześnie. Mam dużą wyobraźnię. Dziesiąte. Doskonale strukturyzuję informacje. Interpretacja wyników. Większość odpowiedzi tak, jesteś humanistą, masz rozwiniętą wyobraźnię. Łatwo nawiązujesz kontakty, potrafisz prowadzić rozmowę i rozumiesz emocje innych ludzi. Świetnie czujesz się w dziedzinach humanistycznych, takich jak literatura, sztuka, historia czy języki obce. Większość odpowiedzi nie, jesteś umysłem ścisłym, lubisz porządek i logiczne myślenie. Działasz racjonalnie i koncentrujesz się na wyniku, a nie na emocjach. Wolisz analityczne myślenie i ścisłe nauki, takie jak matematyka, fizyka czy programowanie. Podziel się swoim wynikiem w komentarzach i sprawdź, jak postrzegasz siebie. Zaobserwuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych quizów.